Siemanko, odcinek Minecraft Survival.
My life is over.
To jest już odcinek szósty godziny 17.
'Cause I start thinking again about our time together.
Będę oczywiście nie nagrywam wieczorem.
When the night is over, my life is over.
Jutro prawdopodobnie jeszcze nagrywamy. Mam kilka informacji kanału.
'Cause I start thinking again about our time together.
Kanał teraz się nazywa Jeszcze tam pokażę mi przerwę właśnie to jest to zbudowałem wczoraj. Poza odcinkami, bo oczywiście to wszystko, co robiłem, to było poza odcinkami, robiłem na off stream, nie nagrywałem tego, a było mi dzisiaj po prostu. Dzisiaj pokażę cały obiekt, tak jak zrobiłem. Jest to na zamiar 100 000 zł. Tak, to jest Czaki_player. No i myślę, że sobie tak. Dobra. Mamy 30 Dobra, tak właśnie to wygląda. Korki od Asfaltu nie było, to
When the night is over, my life is over.
trudna sprawa. Tam mamy trochę trzciny, trochę metali. To jest to właśnie światełko, żeby było.
'Cause I start thinking again about our time together.
Tu jest fragment muru, mamy taką porcelankę, Tu zrobiłem taką też
When the night is over, my life is over.
podłoga.
'Cause I start thinking again about our time together.
Tu mamy drewno jakby. Gracze właśnie rozumie, tam obrałem sobie tu mamy na dachu. Tutaj skrzynkę. Tu mamy takie mur, tabulator, tu mamy odpowiększone, a tutaj po prostu serduszko właśnie wykopaliśmy. Tak bardzo ja. Niedługo gramy akurat trochę siódemka. Ale tu mamy troszkę chlebów. Zrobiłem to oczywiście po prostu. Tu mamy trochę strzałów, tak? Jeszcze nie mamy materiału. Dobra. Tu jeszcze były murki, tutaj właśnie Mamy zamek. Zamek Czaki. Czaki Czaki, zielony, zielony, wydaje mi się, że szkoła, albo może płytkę. Będziemy testować drzewo się pojawi. I możemy to tu chciałem tu zrobić, chciałem tu coś zrobić. Chciałem u góry, żeby wejście na górę po prostu zrobić. I na górze jakby wieżę taką wielką. Prawdopodobnie zetnę to drzewa na streamie i zrobię tutaj wieżę. Taką po prostu zwykłą wieżę. Może będzie ładne. Ale tutaj właśnie to mi się podoba, to szkło, to mi się bardzo podoba i to też w sumie. To muszę zmienić. To muszę podnieść. To podnieść i to zmienić. Tak, poza tym wszystko się jeszcze nic nie zmieniło. To jest bardzo dużo, bo szkoła została zbudowana jakieś około 7 godzin. Ze względu, że tu jeszcze ten to też było, to było albo to albo to, albo to, albo to. Do tego jeszcze to. To było do budowania się robiło. Były tylko jedną sytuację, jak wpadłem do lawy, wylogowałem się, chciałem spota, chciałem spot i to lawę. Więc to na linia przez linię strzelali. No i się nie to jest to. Jeszcze zamalowałem to 5 drzewek. Kwarców. Jeszcze się złapać do
Sound waves reaching the microphone are changed into impulses of electric current.
No need to worry about your pre-recorded music tapes being accidentally erased.
Jest moja kryjówka.
It can't happen.
Wcześniej, żeby tutaj zrobić drewniane, czyli drewniane, to jest to jest właśnie złoto, nie? To jest to.
Dużo nie wiemy. Farmy też nie mam, więc też nie wiemy. Więc prawdopodobnie tak, to tak zrobimy sobie. Normalnie na nieskończoność. Tak. Tak, na nieskończoność. Oczywiście nie można tak farmić strzał, ale sobie wezmę. Po prostu. Dobra. Ten węgiel niedługo wykopię. Nie wiem, czemu jeszcze go nie wykopałem, ale tak. Idziemy tam, bo potrzebuję do niektórych rzeczy. Jakby. Bo tak. No w ogóle pokażę, co ja chcę teraz zrobić.
I can see you by the fire.
Farmę chcę powiększyć.
Listen, listen.
Powiększyć farmę.
There's something I must confide.
Tylko że nie będzie ona powiększona w ten sposób, tylko ona będzie powiększona w ten sposób, że będzie szła w dół.
I know I said that it'd be fine.
Tu będzie przejście i dlatego potrzebuję piasku dużo, więc to niech będzie
I know I made it look like it'd be alright, but I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight.
go. Nie wiem, jak to
You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when you're answering to God.
chodzimy.
You can call me killer as you look into my eyes.
By nie paść, by nie paść, bo nie jest w takim jednego miejsca, to nie
Nothing but a sinner.
2, 3.
You won't get away this time.
Dobra.
You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away.
Jak to było? Dobra, to no. To spoko. Farmę farmujemy. I teraz
You won't get away.
Punkty.
Won't get away this time.
Dobra. Zostało coś do tego. Poza to nie wiem, czy żeby nie zatrwało długo, bo nie trzeba to zbierać. Dobra. Fajnie jest Silk Toucha też sobie. Tutaj Silk Toucha miałem, by się przygotować do odcinka. Szybko, szybko spadł.
Won't get away, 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 won't get away.
Odcinki Silk Odcinki w ogóle miały być w końcu tym połowy, taki miałem zamiar nagrać, ale potem stwierdziłem, o kurde, jak ja dużo jest.
You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light.
Idziemy ciekawego.
And it might taste bitter when you're answering to God.
Chyba do
You can call me killer as you look into my eyes.
Jeszcze nie daleko też, ale też.
Nothing but a sinner. You won't get away this time.
Będziemy musieli iść jak najwięcej w dół.
You won't get away.
W sumie możemy tu skoczyć, ale będziemy musieli czekać.
Won't get away.
Zrobimy sobie w dół.
You won't get away this time.
Dobra, wszystkie strzały. Fire. Dobra, fajnie, zarąbisty są. Szczerze, to jest zaczniemy. Okej,
You won't get away. Won't get away. Won't get away. Won't get away.
to.
Won't get away. You won't get away.
Dobra. Żeby pozwolić stabilnie. Nie wiem, wydaje się trochę nie podobnie. Idziemy trochę w dół.
You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light.
Niestety to nie stabilnie, jakoś sobie zachodzimy trochę.
And it might taste bitter when you're answering to God. You can call me killer as you look into my eyes. Nothing but a sinner. You won't get away.
Żebym go zabił. Ja się tego nie spodziewałem.
Dobra. W sumie chciałbym się tam dostać. To fajne, to właśnie żartuję. Jak chcecie, możecie sobie sprawdzić nawet jaką piosenkę słucham. <laughs> Mamy problem. I to całkiem duży. Chcę po prostu sobie znaleźć jakieś przejście w dół. Bo... Dobra. Season mamy. Nie ma w sumie... Takie trochę jest tutaj... Ciężko się poruszać według mnie. Ale da radę. Dobra. Sprawdźmy, jak daleko jest, dobra. Szczerze, byśmy może przeżyli. No tu nie. <laughs> Ale nie widzę sensu w ogóle tam lecieć. Dobra, nie ma. Załatwię sobie, nie wiem. Cześć. Dobra. Wiem, jak fajerki się robi. Ostatnio w ogóle ogarnąłem. <laughs> Chyba trzeba Magma Cube, ale trzeba mieć tego. Trzeba i tak znaleźć fortecę, więc tak trochę przesrane. Więc Nie ma tam nic, jakichś żadnych lamusów takich. Ty mendo. Wow. To jest nawet... Dobra. To w ogóle można przepalić i tyle dobrego, nie? Ale... Przepraszam, że ja się nie odzywam, ale tak się bardzo jakby skupiam na tym. Ale dobra. Bo w ogóle miałem o kanale powiedzieć. Co się w kanale zmieni. Kanał się zmieni o tyle, że ja pierdzielę. No nie pal się, Jezu. Ale tak, kanał się zmieni pod tym względem, że będę nagrywał jeszcze jedną grę, w którą nie jestem za dobry. Się uczę dopiero grać jeszcze na klawiaturze. Wow, ale wyszedł place. Wow, nie spodziewałem się tego. Ale tak, na kanał będę nagrywał Fortnite'a. Będę wykonywał różne challenge, takie typu jak jedna broń challenge, strefa challenge, no może nie, ale no, też nie jestem, mówię od razu, nie jestem za dobry. I uczę się dopiero jeszcze grać na klawiaturze, więc może Dobra, weźmy ich tak trochę uderzmy. Ale tak, żeby nie było, od razu mówię, że ja jestem po prostu słaby w Fortnite'a i on będzie wrzucony na kanał. Prawdopodobnie będzie go dużo. O tym będę. Teraz ucieka, nie? Bo z kim ma do czynienia. Dobra. Jakie te strzały? To wiem. Ujoj, ile chłopa. Dobra. Też ten odcinek nie miał być taki typowy, że ja gadam tylko. Dlatego <laughs> przestałem w pewnym momencie gadać. <laughs> Ale nie, to też było tak, że po prostu ja też teraz nie jestem przyzwyczajony, bo ja gram na off-streamie i jakby nie jestem przyzwyczajony do mówienia. No bo trochę się odzwyczaiłem od tego. Prawdopodobnie w ogóle będę miał Manhunta nagrywał. Tak w ogóle miałem powiedzieć to właśnie. Że Manhunt będę nagrywał Manhunta. Na tym Manhuncie będę grał z moim kolegą Włodarą, prawdopodobnie. Możecie go kojarzyć z moich streamów, na których gram dużo z nim. Jeszcze jakiś jest. <laughs> Jak ja to odbiłem. Trochę dziwne, dobra. Ale tak. Po prostu pewnie wszyscy wiecie, o co chodzi w Manhuncie. Będę grał przeciwko moim koledze Włodarze prawdopodobnie. Zobaczymy jeszcze. Mieliśmy nagrywać od razu, jak wrócę ze szpitala. Ze szpitala wróciłem, nie nagrywałem w ogóle odcinków przez pierwsze 2 tygodnie, więc nie wiem, jak to będzie. Ale prawdopodobnie będzie albo z nim, albo z kimś innym. Mogę dopiero o tym powiedzieć dokładnie z kim za... What the fuck?
Dobra, zaskakuję. Mamy budulec, więc... Dobra. Ale to jest też tak, że nie wiadomo, czy na pewno z nim nagram. Dlatego no mówię, no prawdopodobnie będzie z nim, ale to bym musiał jeszcze go namówić. Więc no. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. O, się zesrałem, nie? Jak to zaczęło wylatywać. Zesrałem się, takie what the fuck miałem. Też miałem zamiar nagrywać jakąś serię tam na modach. Te mody raczej nie wyjdą. To raczej właśnie nie wyjdzie. Prawdopodobnie. Ze względów takich, że no mówię, no, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jak na razie nie mam komputera. Ponieważ coś tam się zepsuło i jeszcze przez kolejne 3-4 tygodnie nie będę go miał. Dobra, o! Jest coś, co bardzo chciałem. Dobra, nie ma. Także pingwinów nie było, nie? Bo pingwiny mnie tak denerwują czasami. No dobra. Wykopiamy tu. Będziemy już wracać w sumie do chaty. Ale tak. Komputer dopiero będzie za 4 tygodnie, więc jakby wtedy dopiero będą jakby robione może nie lepsze, no bo dobrych streamów nigdy u mnie nie było. Ale na pewno będą często robione, jakby będę robił streamy od tego piątku, prawdopodobnie, bo też nie jestem pewien, czy na pewno od piątku. Ej, bo tu mamy normalne zejście. Chyba. Jo, no to normalne zejście mamy. Jest, dobra. Na off-streamie sobie tutaj przyjdę, jakby trochę pokopię. I po prostu będę wam pokazywał w następnym odcinku, co zrobiłem, czyli prawdopodobnie, no jutro, no. Dzisiaj jeszcze pewnie nagram. Od razu z rzędu, żeby już nie było takich tych problemów, jak były <clears throat> 4 tygodnie temu.
Znaczy 4 tygodnie temu. 5 tygodni temu. <laughs> 5 tygodni temu takie były problemy, że nagrałem, ale nie wrzuciłem. Ale jakby nie nagrałem na zapas. Po prostu nagrałem. Wrzuciłem. A to było takie, żeby nagrać, bez głosu powinno być, nie? A ja jednak tam jeszcze gadałem. Gadałem z kolegą. I gadałem. I to było do niego na kanał, nie? I to była <laughs> taka wtopa taka trochę, bo wrzucaliśmy to, jak się wygłupiamy na tym. A, zero się to przypala. Dalej. Dobra. Gadaliśmy sobie tam na jakieś różne tematy i sobie żarty po prostu stroliliśmy na przykład sobie mówił, ma takich tych. <laughs> To takie, wiecie, on to wrzucił i takie, po co on to wrzucił? Nie, takie trochę dziwnie się poczułem, bo zostało wrzucone coś do internetu, co nie powinno nigdy tam być. Dziwnie się z tym poczułem. Więc tak. W następnym odcinku już będziecie mieli wszystko posortowane. Już tam pewnie będzie magazyn na stówę. Dobra. Nie wiem, gdzie teraz chodzi się pożegnać. Zrobimy sobie tutaj jakiś ten taki... Tu sobie zrobimy taki mały balkonik. Dobra. No Jezu. Dobra. To odcinek szósty. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę dla zasięgów i zostawcie suba z dzwonkiem, żeby mieć powiadomienia o filmikach następnych. Prawdopodobnie jutro, nie, prawdopodobnie jutro będzie stream. Jeszcze będzie jeszcze odcinek, więc to wszystko. Na razie.